Witajcie kochani, obiecałam pierwsze świadectwo i refleksję po zażyciu wczoraj AIR-u. Nagraliśmy z Grzesiem ten zwiastun właśnie, tę dobrą wiadomość, że mamy już właśnie AIR w Polsce. I wyobraźcie sobie, że zaraz po zamknęliśmy oczy i zaczęliśmy słuchać naszych ciał. To było naprawdę fenomenalne odczucie. Ciało nagle zaczęło prowokować bardzo głębokie oddechy i przyznam się szczerze, że no od lat wiecie dobrze, że jestem zaprzyjaźniona z oddechem, mam i ogromną wiedzę na jego temat i to było naprawdę niebywałe, że APL Go drażetki za każdym razem wyświetlają mi jedną informację. Wiele mnie się w życiu wydaje. Wydawało mi się, że rzeczywiście głęboko oddycham, a tu nagle po AIR-ze okazuje się, że jest głęboka potrzeba wdechu, ale ten wdech idzie i niżej, i wyżej. I to jest nieprawdopodobne, bo jeżeli tak działa AIR, że powiększa przestrzeń oddechu, to moi drodzy, to jest naprawdę genialna wiadomość, ponieważ oddech to jest główne źródło energii. Bez jakiegokolwiek innego źródła wytrwamy znacznie dłużej. Jeżeli nie oddychamy 3 minuty, to nas po prostu nie ma, tak? Do tego długość oddechu ma ogromny wpływ na stan naszego umysłu, kochani. Jeżeli mamy długie oddechy, wiemy, że jest to kojarzone z tym, że ktoś jest odprężony, że ktoś jest zrelaksowany. Jeżeli ten oddech jest przyspieszony, kojarzymy to z osobą zdenerwowaną, pobudzoną czy nadpobudliwą, tak? Teraz jeżeli ktoś nawet nie ma świadomości tego, jak ważny w życiu jest oddech i bierze taką drażetkę, to samoistnie ciało będzie prowokowało go do głębszych oddechów. Tym samym zaczniemy coraz głębiej oddychać. Tym samym znowu to samo dokładnie się powtarza, że APL Go przypomina komórkom, jak powinny funkcjonować na poziomie równowagi. Tysiące razy, tysiące głębokich oddechów i tutaj się odbywa budowanie nowych autostrad, nowych tych połączeń neuronalnych. Moi drodzy, dzięki temu można śmiało znowu powiedzieć, że drażetka AIR jest nie tylko dla wszystkich osób, które przechodzą COVID-a, które są po COVID-zie, którzy kiedykolwiek mieli jakieś powikłania z grypy, którzy kiedykolwiek mieli jakiekolwiek problemy na poziomie płuc. To AIR jest po prostu dzisiaj dla każdego, dlatego że większość ludzi oddycha bardzo płytko. Ja jako nauczyciel jogi wielokrotnie obserwowałam na przykład przy okazji oddechu Ujjayi, jak robiłam głęboki wdech, To u wielu już był koniec. U wielu już się to zamykało. Nie mogli dalej wciągać powietrza, ponieważ stres skumulowany, też często ta postawa, czy to ofiary, czy to chęci schowania się przed światem, to zamknięcie powoduje, że te mięśnie są przykurczone, bardzo płytko oddychamy. Tutaj już się zapisuje ta informacja, że ten oddech płytki jest naszym takim, nawet nie powiem naturalnym, bo on nie jest naturalny, ale wypracowanym na tym poziomie, jak o niego dbamy po prostu, moi drodzy. Więc AIR jest dla każdego dziecka, które kiedykolwiek miało jakieś problemy na poziomie płuc, oskrzeli, tak. AIR jest dla każdego dziecka, które chodzi do przedszkola i które idzie na 2 dni, a 2 tygodnie siedzi w domu. AIR jest nie tylko dla dzieci, dlatego żeby one były zdrowe, moi drodzy. Jeżeli te dzieci zaczną głębiej oddychać, to ma to wpływ na ich emocje. To ma to wpływ na nas wszystkich. My inaczej, mając wysoki poziom energii, dostarczając tego tlenu komórkom, dostarczając tlenu komórkom w mózgu, powodujemy, że zaczynamy wzrastać. Nasze ciało inaczej funkcjonuje. Kiedy mamy natlenioną komórkę, ona inaczej funkcjonuje. A jeżeli zaczynamy funkcjonować na poziomie komórkowym inaczej, będąc wspierani jeszcze przez draże APLGO, tutaj specyfikacja AIR z 5 kontynentów są komponenty. Dodatkowo bardzo przemyślanie została dodana witamina D3, witamina C i cynk. To wszystko, cały ten produkt z tym ładunkiem ujemnym, moi drodzy, będzie nam budził w płucach pierwotne nasze możliwości, głębokości oddechu, a co za tym idzie? Jasność myśli, zupełnie inne decyzje. To widać, tak jak się mówi, że jak z oczu patrzy. No właśnie jak z oczu patrzy. Jeżeli my mamy wysoki poziom energii, to inaczej się poruszamy, inaczej nam z oczu patrzy, inne podejmujemy decyzje, jesteśmy inni dla naszych bliskich, dla otoczenia, dla siebie. Więc kochani, AIR dla mnie jest produktem numer 1. Jest dla dzieci, dla dorosłego, dla starszego, dla każdego, kto chce zadbać w bardzo inteligentny sposób o swoje ciało w tych czasach, które są po prostu niezwykle pod tym <laughs> kątem wymagające. Dzisiaj mam taki plan, że wezmę sobie Aira, specjalnie czekam, bo chciałam nagrać te pierwsze wrażenia. Kocia tutaj myślę, że jest tą słodkością, która dodaje <laughs> tutaj trochę wigoru do tej wypowiedzi.
Dzisiaj sobie robię eksperyment, wezmę Aira, położę się pod lampę fulerenową i chcę zostać na takim wstrzymaniu w jakimkolwiek działaniu. Tylko będę doświadczać i tylko będę obserwować, więc chcę pozostawić ciało w bezruchu, nie chcę stymulować oddechem, chcę widzieć, co się dzieje z oddechem po zażyciu airu, a jutro, kochani, chcę wziąć air i chcę wykonać pranayamy, te potężne techniki oddechowe i zobaczyć, co wtedy się będzie działo. Także jak widzicie, pomysłów mi nie brakuje, relacjonować będę, bo gra jest naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o aira, to już nie są przelewki, jest to 100% odpowiedzi na dzisiejsze potrzeby ludzkości. AIR to płuca, kochani. Do tej pory mieliśmy ciało. Tutaj mamy eter, tutaj mamy powietrze. Tutaj mamy biały kolor. Jak się ktoś na tym zna, to wszyscy będziecie wiedzieć, to jest najwyższy poziom odżywiania komórkowego. To jest po prostu czyste światło, które rozprasza cień. Wiecie, jest też taka wiedza z biologii totalnej, że jeżeli chorują płuca, to jest to takie świadectwo, że nie chce nam się żyć. Niech nam się zachce żyć i niech AIR Ci to pomoże. On dostarczy to, czego brakuje komórkom, on przyniesie ładunek ujemny. I tak naprawdę można powiedzieć, że jest to droga na skróty, że wreszcie jest coś bardzo naturalnego, co jest niezwykle spójne z naszym biopolem, z naszą informacją. Apel go budzi nasze pierwotne informacje, kochani. No to jest wszystko, już tak się rozgadałam. Wszystkiego dobrego. No, Kicia, jak tam pomachasz? Halo? Dobra, nie będę jej męczyć. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.